Dla ciebie oddam duszę, oddam duszę, gdy moc mych uczuć poznać chcę. Nawet czas mój najmilsze skrzynki oddam też. Bo wszystko czynić muszę, by zyskać miłość twoją, której mi brak. Więc błagam, byś mi krwi płomieniem, ust spojrzeniem rzekła tak.
Witam Państwa w świecie płyt szelakowych. Zapraszam dziś do wysłuchania mojej opowieści o chórze rewelersów założonym i prowadzonym przez Jana Ernsta, który przybrał pseudonim Eryana. Zapraszam do wysłuchania opowieści o chórze Eryana. Chór Eryana zadebiutował piątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku we Lwowskim Teatrze Nowości podczas rewii akademickiego teatrzyku Nasze Oczko. Rok później zespół dokonał pierwszego nagrania płytowego. Zespół tworzyli Adam Lach, Sławomir Neczypur, Bolesław Szatański oraz Mieczysław Ziołowski. Kwartetem męskim kierował Jan Ernst, pseudonim Eryana, kompozytor, pianista i aranżer. Chór, którego skład zmieniał się aż do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, prowadził ożywioną działalność koncertową, nagrywał płyty w wytwórniach Syrena Record, Columbia, a po wojnie nagrywał w Państwowej Muzie.
Taki dzień całkiem na wszystko czas, nawet słońce dziś ma inny blask.
To jest skarb.
Mów co chcesz, dziś zakrycie niebem trwam, bo szczęśliwym być chcę chociaż raz.
Wszystko dam.
Dzisiaj każdy człowiek jest mi dziwnie bliski, du, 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 du. Nawet ten, co wrogiem moim du, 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 du. Dzisiaj chciałbym porwać w swe ramiona wszystkich i całować z całych sił.
Dzisiaj tak mi jakoś dobrze jest. W gruncie nie przejmować i mieć gest. Dzisiaj Wyjątkowy humor mam, no mów czy nie, to się widzi, to się czuje, to się wie.
Dzisiaj czuję się jak wolny ptak. Jeśli w życie iść, to tylko tak. Czułem sercem i z uśmiechem list. No mów czy nie, to się widzi, to się czuje, to się wie.
W repertuarze chóru znalazły się głównie piosenki skomponowane przez Jana Ernsta, który był nie tylko muzykiem, ale także naukowcem. Był profesorem geografii na uczelni wyższej, wykładał i prowadził seminaria. Chór z ogromnym powodzeniem śpiewał popularne utwory muzyki poważnej, piosenki charakterystyczne, modne przed wojną szlagiery muzyki rozrywkowej, bajki dla dzieci, co było niezwykle urokliwym elementem tego ich repertuaru. To piosenki na przykład Przygoda pluszowego misia czy Królewna, Król i Paź Kołysanka, którą z pewnością każdy z nas kojarzy z dzieciństwa. Nie jestem jednak przekonany, że każdy wie, że śpiewał ją właśnie chór Eryana. Posłuchajmy fragmentu utworu.
Był sobie król, był sobie paź i była też królewna. Żyli we dwóch w krainie róż, to rzecz zupełnie pewna. Kochał się król,
Kochał się pan,
kochali się obydwoje.
królewna też kochała i kochali się we troje.
Tak, chór Eryana to mistrzostwo interpretacji, artyzm niewysłowiony. Kontynuacja tradycji popularnych przed wojną chórów w stylu The Revelers. Wszystko było zasługą wielkiej muzykalności jednego człowieka, ale jeszcze większej pracy całego zespołu. Eryan zwracał uwagę na każdy szczegół. Był sam przykładem wielkiej pracowitości i niezłomności. To dzięki niemu chór, którego skład zmieniał się po wojnie, odrodził się jak feniks z popiołu. Niezmienny był tylko on, Jan Ernst, wspaniały muzyk i kompozytor muzyki rozrywkowej, którego nazwisko powinno być znane każdemu. To był ostatni chór tego typu, posiadający ten urokliwy, ulotny, przedwojenny liryzm wykonawczy, ten sentyment, którego późniejsze chóry, jak na przykład chór Czejanda, już nie miały.
Dorobek chóru Eryana to około dwieście pięćdziesiąt audycji radiowych, sto nagrań płytowych i tysiąc występów publicznych. Chór po raz ostatni wystąpił w sali koncertowej Filharmonii w Warszawie szóstego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Chór Eryana zaprasza wszystkich Państwa śpiewająco na wycieczkę, na wycieczkę na Bielany.
Gdyś w nastroju jest słowika, pod krzaczkiem sam śpiewać chcesz, ptasia radość cię przenika, dobrze ci nad normę jest. Stary świat masz za sobą, światem zaśmiech własny dom. Wtedy, mój drogi, posłuchaj.
Ptaszku mój, radę daję ci.
Zabierz gramofon teściową i graty i jedź, bracie, na Bielany. Zabierz dwa koce, żoneczkę i dziadki i jedź, bracie, na Bielany. Tam pod kasztanem, sosenką, platanem świat śmieje się. Nawet teściowa twa tańczyć gotowa i kochać cię. Na to Krynica, Bystrzyca, Szczawnica, gdy mamy se Bielany. Na to niezgody, powody, rozwody, jedź, bracie, na Bielany. Gdyś w nastroju niepokoju i sam już nie wiesz, co chcesz, gdyś zmartwiony, niegolony, zły jakby ugryzł cię pies. Gdy cały świat masz na opak i nawet pogoda psia, wtedy jedyne lekarstwo
Antidotum i piosenka ta.
Zabierz gramofon teściową i graty i jedź, bracie, na Bielany. Zabierz dwa koce, żoneczkę i dziadki i jedź, bracie, na Bielany. Tam pod kasztanem, sosenką, platanem świat śmieje się. Nawet teściowa twa tańczyć gotowa i kochać cię. Na to Krynica, Bystrzyca, Szczawnica, gdy mamy se Bielany. Na to niezgody, powody, rozwody, jedź, bracie, na Bielany.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na kolejny odcinek Świata Płyt Szelakowych i zachęcam Państwa bardzo gorąco do sięgnięcia po inne piosenki w wykonaniu tego wspaniałego chóru, chóru Eryana. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Cyganie, graj mi swą pieśń, cyganie, niech pozostanie w duszy melodia ta. Cyganie, pieśń twoja to kochanie, więc graj, cyganie, graj ją do dnia.